Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sifruis, a dzisiaj powracamy do mojego filmu, w sumie powracamy do ponad dwóch filmów, y, bo w sumie trzech, bo wracamy do mojego, na którym się pokazały dwa. Także, moi drodzy, powstał film Jak nie plagiatować, czterdzieści wyświetleń, co jest bardzo dobrym wynikiem. A tutaj źródło oczywiście i prawo cytatu, bo ponieważ mogę wykorzystać ten materiał jak najbardziej. I tutaj nasza kochana koleżanka chyba dowiedziała się, że jest źle. I copy PewDiePie thumbnails. Po pierwsze będą być I copy PewDiePie's thumbnails, yy, ponieważ by to było poprawnie gramatycznie. Ale tutaj chyba koleżanka już się skapnęła, że ten hejt się zbliża. I tutaj and I don't care, czyli łącząc obydwa tytuły. I copy PewDiePie's thumbnails and I don't care, czyli ja kopiuję miniaturki od PewDiePie'a i mnie to nie obchodzi. Gdyby ciebie to nie obchodziło po pierwsze, to byś nie dała filmu na, nie do, na prywatny, żeby nawet tylko nie można było skomentować, czy też zobaczyć twoich subskrypcji. I tutaj tak samo. Także, o, wejdźmy sobie tu. Jakie ładne ocenki, ojej, ojej, mój comments dwa K, gdzie tu masz po czterysta dwadzieścia pięć komentarzy, tutaj jeden tysiąc, bo to był chyba jakiś ten y, teledysk, ale tu boom jeden tysiąc, boom dwa tysiące, no. Uuu, czemu by nie? No właśnie. I tutaj, gdyby ciebie to nie obchodziło, tak jak już mówiłem, chyba nie, nie prywatyzowałabyś tych filmów i hejt by cię tak bardzo nie uderzył. A czekaj, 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 jak wejdziemy w ogóle na jakikolwiek swój film, to pokażę ci coś takiego. Yy, nie, do widzenia. Yy, wejdziemy sobie jakiś film losowy. Dobra, tu pokazuję. Po prostu tamte filmy są prywatne, więc już nie pokażemy subskrypcji. No. fifty most viewed videos. I gdzie jest ten... Yy, Minecraft? Nie ma. Wow. Aż mnie to dziwi. Drama Life. Jezu. Yy, no. Także... Jeśli by... Jeszcze raz to powiem. Jeśli by ciebie to nie obchodziło, nie prywatyzowałabyś tych filmów, tylko nagrywałabyś to dalej. Ale dobrze wiesz, że byłoby gorzej i w sumie to jest dość mądre posunięcie, żeby sobie teraz odpuścić te filmy, sobie je sprywatyzować, bo fala hejtu mogłaby być niezła. A czuję, że jeszcze to tak przyjdzie, bo z tego co wiem, Reddit tak łatwo nie odpuszcza. I z tej strony to wszystko. Ja wam dziękuję. Cześć, na razie, pa.